For as long as there have been boats to sail, boys have followed their fathers out to sea.
Odkąd tylko wynaleziono łódź, chłopcy wyruszali na morze wraz z ojcami.
You ready to catch some fish?
Chcesz płynąć na ryby?
You bet.
Pewnie.
The orca population has declined ten percent in the last two years, and we don't know why.
Populacja orek zmalała o dziesięć procent w ciągu dwóch lat. Zaczynamy.
What if whales are like people?
A jeśli wale nie są takie jak ludzie, to zwierzęta nie mają uczuć. To tylko ryby.
You're wrong, Dad.
Mylisz się, tato. Jestem wielorybnikiem.
What do you do if somebody's making you do something that you don't like?
Co trzeba robić, kiedy nas do czegoś zmuszają?
You have to stick up for yourself.
Bronić swojego zdania.
Do you always have to do what's right, even if it hurts?
Zawsze trzeba robić to, co należy, nawet jeśli to boli. To jest właśnie najtrudniejsze. Uwaga!
Who's your friend, Max?
Kim jest twój przyjaciel?
I'm not a whaler.
Nie jestem wielorybnikiem, wręcz przeciwnie.
I'm sort of the opposite.
You're a whale.
Jesteś wielorybem?
Now, Jesse and Randolph find themselves on an adventure that will take them farther than they ever imagined, as Willie teaches everyone a lesson in compassion.
Jesse i Randall przeżyją zupełnie niezwykłą przygodę. Willy nauczy ich współczucia. Obejrzyjcie film o pięknie przyrody, sile przyjaźni i mocy miłości.
Share a story about the beauty of nature, the bonds of friendship, and the power of love in an all-new and spectacular story.
Wspaniałe widowisko i piękna historia.
Free Willy three, The Rescue.
Uwolnić orkę, część trzecia. Na ratunek.